Siemanko, z tej strony Kamil i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego materiału. Dzisiaj sobie zagramy Battlefielda Hardline. Będę tutaj grał w krwawą forsę na mapce bodajże dzielnica i opowiem tak mniej więcej o wrażeniach po tych kilku godzinach, które przegrałem, czy ta gra mi się podoba, czy nie. Więc zaczynajmy. Tutaj gram jeszcze z kilkoma znajomymi, ze Śmiechem, z Piotrusiem i ze Skolakiem, których pozdrawiam. I jak widać, gram tutaj bronią bodajże RO 90 czy 33, nie pamiętam. Czy 93, nie pamiętam, jak to się ta broń się nazywa. Tak widać na ekranie, bo mnie zabił z tej samej broni. A co do samej gry? No, dużo się od bety nie zmieniło, chociaż mam wrażenie, że kuleczki troszkę gorzej wchodzą. Przede wszystkim co mnie boli? Boli mnie przede wszystkim to, że jest za mało trybów. Nie ma dominacji, chociaż dominacja ma się ponoć pojawić w którymś z dodatków, bodajże że pierwszym, tak mówił Magik, ale nie jestem pewny. <clears throat> Na pewno coś więcej na ten temat powiem. Co tam jeszcze? Tutaj jak widać, kolesia się nie da podnieść. To jest chyba Krzysiu bodajże. Jeszcze dwie takie sytuacje będą chyba w grze, w których się nie da go podnieść, bo wchodzą w jakiś konflikt z teksturami czy coś takiego. Nie wiem. Jest trochę poleżymy pod schodami, postrzelamy. Jakiś tam wyniczek. Map jest coś dość mało. A, miałem wspomnieć. Na tej mapie dzielnica to jest deathmatch, to jest kompletne nieporozumienie. Deathmatche, jak wiecie, może nie wiecie, deathmatche są na 64 graczy i na tej mapie to jest kompletne nieporozumienie. Widać, tu jest czy jest 32 graczy na serwerze i tak jest niezły serwer. A co do 64, to sobie możecie wyobrazić. Może mi się coś uda sklecić coś normalnego, mecz, w którym nie dostaję 90% zaraz po respie. Znaczy nie ginę 90% moich zgonów to będą zgony po respie. Zaraz. Co do broni, tam troszkę się pozmieniali, troszkę jej niby zbalansowali, chociaż trudno to uznać za dobry balans, bo jeżeli gram takim, to w sytuacjach 1 na 1 z karabinem szturmowym nie mam szans. Nie wiem, jakie są odczucia innych. Dużo osób też mówi o Mówi, że o podjęciu za ścianą, mówią. Ci gangsterzy tutaj przejął pieniądze. A nie muszę wam tłumaczyć, o co w tym trybie chodzi. Też mogę wytłumaczyć, niektórzy mogą nie wiedzieć. Już tutaj jest stos pieniędzy i każda z drużyn, bandyci i złodzieje, bandyci i policjanci muszą je przenieść do swojej furgonetki, do swojego skarbca tak zwanego. Z tym, że każda ze stron może również się włamać do skarbca przeciwnika i może stamtąd kraść pieniądze. Bodajże tutaj wszyscy pouciekali. Szkoda, że nie nagrałem tutaj ładnego strika. No tutaj jest bardzo dobrą bronią jest K10. Pewnie będą w najbliższym patchu kilka broni będzie znerfiony. AK, AKSU, M16A3, bodajże K10, MP5K, bodajże też. Mi się wydaje, że te broni będą znerfione. Trochę się nimi gra, ale zawsze się znajdzie jakiś nobek, że i powie, broń jest OP, bo coś tam, bo coś tam. Nie wiem, można przyznać, mają bardzo duży zasięg, zwłaszcza to M5K, jak na broń PDW. No ale zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że niczego nie spieprzą, próbując to poprawić. Też respy. Respy są skopane, zwłaszcza na deathmatchu. Zagrałem może ze 3 razy deathmatcha, od razu mi się zachciało. Ładnie wystukało. Nie wiem, dlaczego mi koleś do mnie nie strzelał, tylko tamtego podnosił. I tutaj będzie sytuacja. O, bardzo ładne są animacje wkładania kasy. Podnosimy. Jest ich dość sporo. Klatkę, obojczyk, pod żebro, jeszcze kilka innych sytuacji. To akurat mi dobrze wyszło. Niestety szkoda, że nie ma nieśmiertelników. <laughs> Tego mi brakuje. Ale zbieramy w ten sposób. Się nazywa. Nie wiem, zapomniałem nazwy w tej chwili.
Trzy strzały dostałem i zginąłem. Koleś tutaj nagminnie kampi. Czy polecić wam grę? Trudno powiedzieć, bo to jest mała skocznia z Battlefielda czwartego i poprzednich części. Jest coś zupełnie innego. Jeżeli chcecie obejrzeć, to na Twitchu od czasu do czasu prowadzę, robię live z kampanii. Dzisiaj na pewno też się pojawi, ale nie mam określonych godzin, więc musicie zaglądać na mojego Twitcha i tam link znajdziecie w opisie oczywiście. Co tam dodatkowo mogę wam jeszcze powiedzieć? Bardzo fajnie mi się lata helikopterem, chociaż te działka są moim zdaniem za słabe. Jak może koleś, pojawia mi się 5 hitmarkerów z działka 25 mm, 25 chyba milimetrów. Ogólnie na pojazdach to jest ten sam problem. Koleś dostaje 5 hitmarkerów i dalej biegnie. Nie mówię o headshotach. Headshota też czasem dostaje 3, dalej biegnie 3 białe. <clears throat> Czy gdzieś w klatę, w nogi, czy coś takiego. To jest dla mnie niezrozumiałe. Te działka powinny robić rozpierdol. Tak krótko mówiąc. To też powinni trochę poprawić Stingery. No, może być wystarczająca moc. Jest prawie 90% zabiera. Czyli jak masz i nie jesteś napoczęty przez zwykły karabin, dasz radę jeszcze przeżyć. Więc materiał się kończy. Więc jeżeli film Ci się podobał, zapraszam do lajkowania. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, zasubskrybuj, jeżeli Ci się podobało. No i oczywiście skomentuj. Na razie, cześć.
PlayStation.